Strefa będzie za trzydzieści sekund.
Mhm. Widzisz, tutaj ktoś się położył spać już na zawsze.
Strefa. Musisz ru- ruszać powoli. Chyba się nie doczołgasz do niej, stary.
Czekaj.
Okej. Ruszyła.
Widzę.
Jeden na jeden. Gdzieś tam jest jego kolega.
Nie wiem gdzie.
Pewnie go podnosi, no. Zszarżuj ich i chuj.
Dobra, już chuj.
Ja pierdolę.
Wygrana.
Ja.
Kurwa, wygrana.
Ja pierdolę.